Nazywam się Antoni Biegończuk. Mam 91 pełnych lat. Ale mnie w krzyż łupie po tych skipach. O. Czuję się nadzwyczaj dobrze. W wieku 85 lat zacząłem biegać. Stary cep był ze mnie, zgorzkniały tetryk. Powiedziałem sobie, nie, nie będę taki. Zacząłem biegać. Uff. I pokochałem to jak swoją Halinę. Dlatego, bo uważam, że aktywność ruchowa, ćwiczenia gimnastyczne, ruch jest niezbędnie potrzebny. Nawet w okresie przekwitania. Żeby człowiek czuł się zdrowo. Ja kocham bieganie. Dzięki bieganiu w końcu odzyskałem siły witalne. I z Halinką się inaczej zaczęło układać. Kocham to. Więc dzieci drogie, w dniu Świętego Walentego kochajmy się. Nie róbmy tutaj zła i dyrdymałów. Róbmy fiflaki i biegajmy. Antoni Biegończuk, 92 lata. Pozdrawiam. Zdrowo.